Podczas wystawy Agrotech Kielce w dwa tysiące piętnastym roku prezentujemy szeroką ofertę, zaczynając od kosiarek samojezdnych, pras zwijających, opryskiwaczy, ciągników i kombajnów. Cała oferta, e, wsparta jest w finansowaniu John Deere Financial. Swoją uwagę, uwagę klientów skupiamy również na nowościach, kombajnie W trzysta trzydzieści oraz ciągnikach serii pięć M. E, Podczas wystawy na stoisku gościmy pięciu naszych dealerów, którzy służą klientom informacją o sprzedaży, serwisie oraz nowoczesnym rolnictwie.
Agrotechnika jest autoryzowanym dealerem marki John Deere. Proponujemy naszym klientom ciągniki marki John Deere, kombajny, opryskiwacze, prasy. W naszej ofercie można znaleźć również maszyny komunalne do obsługi terenów zielonych. W tym roku obchodzimy piętnastolecie naszej firmy. Na dzisiejszej wystawie jesteśmy w bardzo silnym składzie, dziesięcioosobowym. Mamy tutaj kolegów zajmujących się serwisem, częściami, a także główne wsparcie to jest dział handlowy. Jesteśmy w stanie zaproponować kompleksową obsługę naszym klientom. Maszyny John Deere są wysokiej jakości, spełniają wszystkie wymagania naszych klientów, co, czego potwierdzeniem jest bardzo wysoki udział w rynku maszyn John Deere, sięgający w naszym terenie nawet trzydziestu procent. Nasz teren dealerski obejmuje kilka powiatów w województwie lubelskim i częściowo w województwie mazowieckim. Lokalizacja naszego oddziału jest w Łukowie, a siedziba w Ciciborze Dużym, to jest nieopodal Białej, Białej Podlaskiej.